Jest to Power B I i od Power B I sobie dzisiaj zaczniemy e, i będę przedstawiał Wam rozwiązania i ślepe uliczki, w które wchodziłem dokładnie w tej kolejności, e, w jakiej wpadałem w te pułapki. Powtarzam, nie dlatego, że jestem, że jestem jakimś omnibusem czy najostrzejszym ołówkiem w piórniku, tylko dlatego, że ja miałem czas te błędy popełniać, gdy byłem nieco młodszy i dzięki mnie możecie ten czas zaoszczędzić. Koniec ze współdzieleniem Exceli, z jakimś dziwnym dyskiem dla zarządu, gdzie są wszystkie dane finansowe i nikt inny nie ma, nie ma tam dostępu, ale nagle do organizacji wchodzi inżynier i o, przypadkiem mam dostęp do wszystkiego. Koniec z tym. Tylko mamy tutaj dedykowane do tego, do tego oprogramowanie, że wszystkie Excele, źródła na SharePoincie, różne aplikacje, Daluxy, PlanRadary i tak dalej. Tylko że zajęło mi to z półtorej roku, żeby skminić, że po pierwsze, Excel nie jest miejscem do pokazywania danych. Excel nawet nie do końca jest miejscem do przechowywania danych. A tak naprawdę, gdybym dzisiaj zapytał sztuczną inteligencję, jak to zrobić, to by mi dała na to odpowiedź w jedną minutę, ale myślę, że niektóre błędy trzeba popełnić, żeby dojść do tego, że Power B I jest dla nas.